Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, odrobinę spóźniony, ale cieszymy się, że pan jest z nami. Krzysztof Balcer, przewodniczący Zarządu Wojewódzkiego NSZZ Policjantów.
Policjantów, tak.
Tak, regionu łódzkiego.
Dzień dobry Państwu.
Zaraz wytłumaczę, skąd ta pomyłka. Otóż związkowcy policyjni z Solidarności opublikowali nekrolog, w którym zapraszają na uroczystości żałobne policji. Dzisiaj mają się spotkać pod kancelarią prezesa Rady Ministrów w Warszawie. Czy pan się wybiera, panie Krzysztofie?
Nie, nie wybieram się na to spotkanie. Ja bym chciał powiedzieć od razu, że w policji funkcjonuje kilka związków zawodowych, a wśród funkcjonariuszy policji w zasadzie dwa. Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Policjantów, no i od kilku lat ludzie zrzeszeni w Solidarności. Nasz związek liczy sobie kilkadziesiąt tysięcy ludzi. I my mamy politykę i mamy strategię rozmów z rządem i załatwiania spraw, które nie są łatwe, ale protestuje się dopiero wtedy, kiedy już nikt nie chce z nami rozmawiać, a z nami chcą rozmawiać.
Czyli rozumiem, że jeżeli chodzi o ocenę problemów, to jesteście zgodni, natomiast różnicie się co do sposobu ich rozwiązywania.
Tak, tak, oczywiście. Myśmy protestowali potężnym protestem w 2018 roku. Wiemy, ile to policjantów, nas policjantów kosztowało i nerwów, i emocji, i pieniędzy, bo umówmy się.
I jeszcze zapytam, ponieważ część związkowców właśnie z Solidarności prowadzi taki protest, można powiedzieć, trochę włoski, choć policjantom nie wolno w taki oficjalny sposób protestować, no ale mają pouczać, nie wypisywać mandatów. I też chciałam pana zapytać, czy tego typu działania są prowadzone w regionie łódzkim, w tym sensie, że ma pan sygnały, że jest coś odczuwalne dla obywateli.
Ani w regionie łódzkim, ani z tego co wiem, to w kraju nie są to działania odczuwalne, bo my przedwczoraj spotkaliśmy się w Warszawie, jeżeli chodzi o władze naszego związku. Mamy bezpośrednie informacje od kierownictwa policji i nic na to nie wskazuje, żeby to były jakieś znaczące działania albo żeby były w ogóle jakieś działania. Ja chcę powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli się organizuje protest, jakikolwiek, słuszny oczywiście, tak, To są określone reguły, one są zawarte w ustawie o związkach zawodowych i w innych dokumentach, które regulują te działania. To nie można robić sobie tak, że wyjdzie pan Kowalski czy pan Nowak, przepraszam, Kowalskich i Nowaków, na ulicę i powie do kilku albo do kilkuset ludzi, że od dzisiaj protestujemy. To wszystko musi mieć określone ramy.
Spotkaliśmy się ostatni raz przy okazji Święta Policji. Rozmawialiśmy o ogromnych brakach kadrowych, również o płacach. Wszystko wskazuje na to, że te podwyżki w tym roku i w przyszłym no nie będą takie, jakie oczekiwali policjanci. Czy to jest już postanowione, czy jeszcze rozmowy trwają?
Nie, w tym roku podwyżki były i to były podwyżki 20%, w związku z czym nie możemy zakłamywać rzeczywistości, one były.
20-procentowe.
Z pieniędzmi u nas w policji problem polega na tym, że my ciągle gonimy normalność. Dlatego jak zapyta mnie pani za rok albo za 5 lat, czy my wystarczająco dużo zarabiamy, to ja zawsze będę mówił, że nie, nie zarabiamy wystarczająco dużo. Natomiast no, to 15% słynne, tak, które funkcjonuje w mediach, ale nie tylko w mediach.
I czego domagają się policjanci, tak?
Tego się domagamy my. Domagamy się tak samo jako członkowie Forum Związków Zawodowych, jak cała sfera budżetowa. Czy to się uda osiągnąć, ja tego dzisiaj nie wiem. Ale wiem, że trwają rozmowy i że szukamy wspólnie z ministerstwem rozwiązań, które by w jakiś sposób policjantów usatysfakcjonowały. Na pewno nie będzie to 5%. Ja jestem takim umiarkowanym optymistą, ale jednak optymistą i no nie wierzę w te zapewnienia, że to tylko 5% i my nic nie robimy.
Niedawno Tomasz Siemoniak, szef MSWiA, powiedział, że jeżeli chodzi o braki kadrowe w policji, to udało się zmniejszyć tę taką masową falę odejść. I od czerwca również powiedział, że coś drgnęło, jeżeli chodzi o nowych ludzi, którzy chcieliby pracować w policji. Czy pan coś takiego obserwuje u siebie?
To, co powiedział pan minister, to jest prawda, ale to jest taka prawda, <laughs> właśnie, ale jest to ale.
Ale.
Drgnęło, ale drgnęło bardzo niewiele. Pojawiają się przepisy, które będą umożliwiały powrót do służby ludziom, którzy odeszli na emeryturę niedawno. Ale to są wszystko kroki takie troszeczkę zastępcze i one niczego nie załatwią. Dziura jest potężna. Jeżeli tylko troszeczkę drgnie, to nic to nie zmieni w trudzie naszej codziennej służby, bo jeżeli kilkanaście procent policjantów w całym kraju brakuje, jeżeli około 15% brakuje w województwie łódzkim, jeżeli 25 albo blisko 30% brakuje w samej komendzie miejskiej, tak naprawdę tej absencji łącznie z długotrwałymi zwolnieniami, urlopami, szkoleniami itd., itd., no to o czym my mówimy? Tego się nie zapcha w ciągu pół roku ani roku i to jest problem.
No właśnie pytamy, czy to drgnięcie to takie jednorazowe, czy może oznaczać już pewną tendencję.
Pana zdaniem?
No jeżeli to drgnięcie się powtórzy w kolejnym miesiącu, w kolejnym kwartale i będzie trwałe przez najbliższe pół roku, to będziemy mogli mówić o tendencji. Na razie ja o żadnej tendencji nie powiem.
A czy zadziało się coś, co mogłoby taką tendencję rozpocząć?
Jeszcze nie. To znaczy zadziało się coś, ale na razie tylko na papierze. W czasie rozmów z ministerstwem minister Siemoniak pierwszy raz chyba w historii powołał pełnomocnika do spraw kontaktów ze związkami w randze wiceministra i to cieszy, bo ranga jest wysoka. Zapowiedział i jakby już podjął decyzję o tym, że powołuje wspólny zespół do pracy nad modernizacją policji, nad ustaleniem nowej siatki płac, nad rozwiązaniami na przykład zmierzającymi do tego, żeby powiązać wydatki na policję z PKB. To, co jest w wojsku i o co my jako Związek Policjantów bijemy się, walczymy czy zabiegamy już od co najmniej kilkunastu lat. Natomiast teraz zaczynamy o tym rozmawiać już zupełnie poważnie, jest to realne, dlatego że ministrowie, którzy znajdują się w naszym ministerstwie, byli w przeszłości ministrami obrony narodowej i oni doskonale dostrzegają te potężne różnice, jakie nas dzielą między wojskiem a naszą służbą i wiedzą i chcą, żeby te różnice zniwelować. No nie jest to łatwe i nie robi się tego w ciągu 5 minut, dlatego powstaje zespół. Jest na biurku, decyzja jest na biurku ministra i albo już została podpisana, albo za 5 minut dosłownie zostanie podpisana, zespół zostanie powołany i ten zespół ma pracować nad różnymi problemami, ale między innymi też nad długofalowymi rozwiązaniami finansowania policji i nad tymi rozwiązaniami, których potrzebujemy już dzisiaj, bo my już dzisiaj jesteśmy biedni.
A co by pan powiedział młodemu człowiekowi, który będzie podejmował w najbliższym czasie decyzję o swojej przyszłości? Warto poczekać, czy szukać czegoś innego?
Nie mamy na co czekać. Dlatego, że bezpieczeństwo trzeba zapewniać tu i teraz już, a nie za tydzień, za rok, jak się poprawi sytuacja.
To ile jeszcze dajecie sobie czasu na te rozmowy?
Decyzje, jeżeli chodzi o rozwiązania finansowe na już, tak, czyli na przyszły rok, to decyzje muszą zapaść w ciągu najbliższych 2-3 miesięcy, w zasadzie dwóch, bo to już jest końcówka roku, tak? I są możliwe te rozwiązania, mimo że budżet, mimo że już mówi się o tym, że ten budżet jest zamknięty, że tam nic nie można zmieniać, to po pierwsze budżet zawsze można zmienić, a po drugie można znaleźć inne rozwiązania, które spowodują, że w kieszeniach policjantów będzie tych pieniędzy trochę więcej. Może to się nie będzie nazywało 15% podwyżka, ale będą jakieś świadczenia innego rodzaju na wzór wojska. Ja tego dzisiaj nie wiem, bo rozmowy się toczą.
A my będziemy się tej sprawie oczywiście przyglądać. Krzysztof Balcer, szef regionu zarządu NSZZ Policjantów. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.